Hej, hej. Dzisiaj ekspres do kawy, dawno nie było, także aż się prosiło, prawda, bo się rymuje, nie było, prosiło. A prosiło się, prosiło się już od dawna, bo też miałam taką wewnętrzną potrzebę, żeby coś w końcu Wam zarekomendować, jakiś nowy rodzaj energetyki i stworzyć jakąś piękną, misterną opowieść w ekspresie. Polecam, kochani, książkę, która na rynku ezoterycznym dość długo już funkcjonuje i cieszy się sporym powodzeniem, a mianowicie Misterium Run Alla Alicja Chrzanowska. Tak wygląda magicznie okładeczka. Opowieści z lasu, prastarego, pradawnego, opowieści z puszczy. I oczywiście y, tak się przez chwilę zastanawiałam, bo tak weszłam w tę przestrzeń <laughs> okładkową. Zobaczcie, pięknie to wygląda. Mamy tutaj taki pradawny, stary las, zmurszałe drzewa, mchy i paprocie. Taka aura tajemniczości. I, i te opowieści, które Alicja w książce zawarła, są równie piękne i tajemnicze. Są naprawdę cudowne i są prawdziwym misterium. Do książki nie są dołączone karty, dlatego karty trzeba sobie kupić osobno, jeśli ktoś nie ma, ale nie to jest istotne. Przede wszystkim dlaczego wybrałam tę pozycję. Książka przyszła niedawno i powiem Wam, dlaczego tak bardzo chciałam być w jej posiadaniu. Mianowicie dlatego, że są tu cudowne opowieści na temat każdej runy. Każda runa jest taką opowieścią szamańską, taką opowieścią plemienną, którą snuje się przy ognisku. Na przykład wieczorem można sobie usiąść, wylosować jakąś runę kamienną, wyrytą w drewnie, bądź na kawałku tekturki. To są takie najbardziej popularne. Zresztą wszystkie są łatwo dostępne, chociażby w sklepikach internetowych. I po wyciągnięciu takiej runy po prostu snuć opowieść. Najpierw tu można odczytać z książki, a później można pomedytować z runą i stworzyć jakieś takie swoje własne podsumowanie. To, co jest fajne w tej książce i bardzo mnie to ujęło, to właśnie są te opowieści, a ja jestem kolekcjonerem <laughs> opowieści o życiu, opowieści ludzkich, opowieści z tego i nie z tego wymiaru, więc uwielbiam, po prostu uwielbiam, uwielbiam rozmowę, uwielbiam dialogowanie, uwielbiam opowieść, Tym się karmię, karmię się od zawsze. Jest to mój ulubiony sposób spędzania czasu, wchodzenia w relacje też z drugim człowiekiem, bez, bez, bez rozmowy, bez jakichś takich mm, wymiany, wymiany y, takiego duchowego znaczenia. Y, uważam, że, że życie nie miałoby sensu. Y, Kochani moi, runy to znaki sakralne, tak? Tutaj Alicja króciutko we wstępie opisuje, ofiarowane ludziom jako drogowskazy do mądrego kierowania życiem lub magiczny język. I właśnie ten magiczny język tak bardzo mnie ujął, bo tego magicznego języka szukam też w poezji, szukam w literaturze, szukam w zwykłej rozmowie z drugim człowiekiem, właśnie tej magii językowej, w, w takim przekazie doświadczeń dnia codziennego też nie szukam tylko jakichś pragnień, opowieści o codzienności, ale szukam właśnie namiętności, szukam tego, co jest tutaj zakodowane, jest takim kodem, kodem naszego życia, takim talizmanem niejako. I to wszystko w tych niezwykłych opowieściach jest. Jest to niezwykła opowieść o wędrówce starożytnego plemienia skandynawskiego, w trakcie której krok po kroku, zdarzenie po zdarzeniu, śledzimy, jak rany, e, rany przeczytałam, chodzi o runy, ale może nie bez powodu, bo tam nie jeden wojownik odnosi rany w tej podróży, a każda rana oczywiście się zagoi. Natomiast tutaj te runy wcielają się w codzienne życie poprzez jasne odniesienie do konkretnych zdarzeń. Widzimy, jak spełnia się przepowiednia. Przepowiednia runy. Bardzo proste, ale jakże fascynujące. Wobec tego, żeby nie przedłużać, to po prostu wyciągnę tutaj jakąś runę na dzisiaj, żebyście mieli próbkę tego, co tutaj być może. Spośród, co ja tutaj wyciągnęłam, mamy też skrypt runiczny. Ta runa wygląda tak, to jest Tejwas, tak? Tejwas. Czyli runa odwagi tradycyjnie. Zobaczmy tutaj, to jest taki przekaz dla nas, króciutki, dzisiaj naprawdę ekspresowo, bo tak być miało. Zobaczymy, co tu zechce być nam powiedziane na tu i teraz, w tej przestrzeni, w której teraz jesteśmy, tuż przed nowiem. Może trzeba być w energii odwagi. To jest energia wojownika, to wygląda jak strzała, yy, która właśnie została wystrzelona z łuku i gdzieś zmierza w jakimś kierunku. Wygląda to jak strzała, strzałka, w dodatku runa w pozycji prostej, a nie na dół, czyli tutaj jakiś indeks idzie do góry, prawda? Yy, mamy tutaj energię ognia zdecydowanie i jest to taki żywioł, yy, który przybliża nas do osiągania jakiegoś celu i to celów wysokich, bo zwykle celujemy wysoko. Tutaj ta strzała jest wycelowana gdzieś w niebo. No i zobaczymy, poszukam tej runy tutaj, jaka będzie jej przyporządkowana opowieść, bo znaczenia to tutaj za bardzo się nie różni, znaczenia to tutaj macie. Każda runa, wiecie w, jaki, w jakim jest porządku opisana. Najpierw mamy nazwę runy i jej znaczenie, później jest kolor, dalej liczba, jaka jest przyporządkowana runie, litera polskiego alfabetu, kwestie związane ze zdrowiem, potencjał runy, kluczowe właściwości, przesłanie, znaczenie wróżebne, zastosowanie magiczne, w czym ta runa może Ci pomóc, jak należy z nią medytować bądź kiedy i skrypt runiczny, który tutaj jest rozrysowany. A stosuje się go, by pozbyć się lęków, dodać sobie odwagi, zapewnić jedność w grupie i wzmocnić wiarę we własne siły. Widocznie taka jest potrzeba. Natomiast co do opowieści, bo ze względu na te opowieści właśnie książka została zamówiona, więc próbkę już Wam podaję. Tejwas, czyli męstwo, jeszcze raz, męstwo, odwaga. Odwaga polega na robieniu tego, co budzi lęk. Bez strachu nie ma odwagi. Jeszcze przed zmierzchem dotarli do Ostromy. Tym razem nie odbywał się ting, więc miasto było ciche i sprawiało wrażenie wyludnionego. Mogli bez trudu znaleźć miejsce na nocleg, ale poszli do staruszki, u której poprzednio znaleźli schronienie na noc. Przywitała ich z sympatią i pozwoliła spędzić u siebie noc. Wulf poprosił ją, by zbudziła ich wraz z pierwszą zorzą. Rankiem staruszka zbudziła ich zgodnie z życzeniem, poczęstowała śniadaniem, a na koniec powiedziała: Chodzą słuchy, że jakieś dwoje śmiałków przeszło w biały dzień przez osadę ludzi z zachodu. Bardzo ich to rozgniewało. Teraz szukają tych ludzi i znacznie wzmocnili strażę wokół swojej wioski. Mają też jakiegoś czarownika, który chodzi wokół z dziwnym znakiem przypominającym dwa krzyżujące się patyki, tylko wykonanym z żelaza. Nie wiem, dlaczego to mówię, ale może do czegoś ta informacja Wam się przyda. Idę do swoich zajęć. I wychodząc z domu, nie musicie zamykać. Nie ma czego u mnie ukraść, więc i złodziei się nie boję.
Kiedy kobieta wyszła, Orsana spytała z niepokojem. I co teraz zrobimy? Pójdziemy dłuższą drogą? Nie, nie mamy na to czasu, Orsano. To może chociaż jakoś ominiemy tę osadę. Wiesz co? Może najpierw sprawdzimy, co mówią nam runy. I wyciągnął w jej kierunku woreczek. Przejęta dziewczyna aż zamknęła oczy, zanurzając w nim ręce. Wylosowała jedną i nie patrząc, co trzyma w dłoni, pokazała ją Wulfowi. To runa Tejwas, Orsano. Musimy zachować męstwo, a wszystko będzie dobrze. Nie musimy nadkładać drogi. Chronić nas będzie nasza odwaga. Ale ja wcale nie jestem odważna. Jesteś najodważniejszą kobietą, jaką znam. Opowiedz mi lepiej coś o tej runie, poprosiła zawstydzona pochwałą. To runa żywiołu powietrza. Jest jak strzała. Kiedyś takie strzały też podpalano, prawda? Jak chciano podpalić jakąś osadę, to wtedy cały taki rój strzał podpalonych przecinał niebo i, i, i podpalał domostwa. Ale jest to żywioł powietrza. Ta runa to runa żywiołu powietrza. Związana jest z Bogiem, wojownikiem Tyrem, który nigdy nie zaznał lęku. Patronuje ona wszelkiej walce, ale również oznacza siłę racjonalnego myślenia, zdolność do analizowania i porównywania oraz umiejętność wyciągania wniosków. Dlatego, Orsano, nie pójdziemy we dwójkę z gołymi pięściami walczyć z setką osadników z zachodu. My wykorzystamy podstęp. Kogo się oni spodziewają? No nas! Czyli parę młodych ludzi. No właśnie. Więc jeśli zobaczą dwie staruszki wędrujące w odwiedziny do swoich krewnych, nie będą niczego podejrzewać. A skąd ty weźmiesz te dwie staruszki? My nimi będziemy. Starszyzna plemienna dała mi na drogę nieco złota. Do tej pory nie zrobiłem z niego użytku. Teraz przyszedł czas, by je wykorzystać. Weźmiemy od naszej gospodyni jej znoszone ubrania, a w podziękowaniu zostawimy złoto. Dzięki temu ona kogoś sobie <laughs> Ona sobie kupi nowe. Przepraszam, bez okularów to ja tutaj nie dowidzę. Dzięki temu ona kupi sobie nowe ubrania, a my będziemy mieli te, w które się stare, te, w które przebie- przebierzemy się w stosownym czasie. Czy one nie będą na ciebie za małe? Ciasną bluzkę ukryję pod chustą, a spódnicę może da się jakoś dosztukować. Orsana sprawnie posługiwała się igłą i wkrótce przedłużona spódnica doskonale pasowała na Wulfa. Młodzi ludzie w skrzyni, z której zabrali stroje, zostawili złoto, które z dużą nawiązką rekompensowało wartość zabranych ubrań i ruszyli w drogę. W południe zatrzymali się, by coś zjeść i przebrać się. Kiedy ruszyli dalej, Wulf upominał Orsanę. Tylko pamiętaj, że jesteś teraz starą, schorowaną kobietą. Musisz iść powoli i garbić się. Poczekaj jeszcze chwilkę. Mówiąc to, wziął ręką nieco piasku i wymazał nim najpierw twarz Orsany, a potem swoją. Przepraszam, ale nasze twarze zdradziłyby prawdę, gdybyśmy <laughs> musieli z kimś rozmawiać. Ruszyli dalej i już wkrótce ujrzeli osadę. Orsanie mocno zabiło serce, Wulf spojrzał na nią i powiedział: Pamiętaj, że teraz jedyną bronią jest nasze męstwo. I odważnie ruszył przed siebie. Szli wolnym krokiem, coraz bardziej zbliżając się do centrum wsi. W końcu zatrzymali się na głównym mm, placu obok studni. Podszedł do nich młody mężczyzna. Co wy tu robicie? Spytał. Idziemy do naszej najmłodszej siostry w odwiedziny. Biedne jesteśmy, a jej dobrze się nie powodzi, drżącym głosem odpowiedział Wulf. Ale zdrożone jesteśmy strasznie i pić nam się chce. Zobaczyłyśmy z daleka tę osadę i pomyśleliśmy, że pozwolicie nam się choć napić i chwilkę odpocząć. Wynoście się stąd, ale już, staruchy, krzyknął. Ej, ej, poczekaj! Usłyszeli z tyłu głos. Obejrzeli się i zobaczyli człowieka ubranego na czarno z dziwnym symbolem na piersiach. To nie po chrześcijańsku tak obejść się ze strudzonymi wędrowcami. Mężczyzna podszedł do studni i zaczerpnął wody, którą podał Orsanie i Wulfowi. Dziękujemy, panie, powiedzieli zgodnie. Nie jestem panem, lecz sługą Bożym. Odpocznijcie, a jeśli chcecie, to i na noc możecie zostać. Raz jeszcze dziękujemy, ale dziś jeszcze chciałybyśmy dotrzeć do siostry.
Wasza wola! I niech was Bóg prowadzi. I z tobą niech pozostanie, ojcze. Wyszli z wioski milcząc. Było już całkiem ciemno, gdy dotarli do jaskini, w której spędzili pierwszą noc po wyjściu z domu. Zmęczenie takim dokuczało, że nawet się nie posilali, od razu położyli się spać. Koniec tej opowieści. Yy, oczywiście ona jest poprzedzona innymi, stąd yy, teraz przy tej runie numer siedemnaście możecie za bardzo nie wiedzieć, o co chodzi. No i jest rozwój tej opowieści poprzez kolejne, kolejne tak zwane stacje, a tych stacji wszystkich łącznie mamy tutaj dwadzieścia, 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 dwadzieścia pięć, dobrze mówię, dwadzieścia pięć, tak? Czyli ostatnią jest Wyrt, czyli runa losu. Kiedy gubisz się pośród dżungli chaosu i strachu, pamiętaj, że Bóg zna wyjście. Tak się będzie kończyła opowieść. Jaki przekaz wobec tego, kochani, mamy na nadchodzący czas? Ważna cyfra siedemnaście, dwadzieścia siedem lub trzy. Tejwas, inaczej Tir, Tyr, Tiwas, oznacza wojownika lub imię Boga Tyra, <clears throat> czyli bądź wojownikiem. Litera polskiego alfabetu T. Jeśli chodzi o zdrowie, normalizuje ciśnienie tętnicze, usprawnia pracę śledziony, wspomaga oczyszczanie organizmu z wszelkich toksyn, usuwa skutki zatruć pokarmowych. Potencjał runy. Potencjał jest bardzo ważny. Cóż tu mamy? Przenikliwość, przemyślana dokładność, precyzja i męstwo. Takie wycyzelowanie, tak? Dopracowanie szczególików. Przesłanie runy. Miej odwagę przyjąć na siebie odpowiedzialność za skutki Twoich decyzji i wyborów. Więc myślę, że ten czas najbliższy będzie właśnie wystawiał nas na różnego rodzaju y, próby, bo decyzja i, i wybór jest swego rodzaju taką próbą, próbą ognia, yy, który ma uruchomić ten pierwiastek męski, mięski. O właśnie, on nie jest taki mięski, ani miękki. Tu mamy twardość, tu jest męskość. Pierwiastek męski, czyli odwagę i jednocześnie duchowość i rozwój wewnętrzny, bo jest to runa też rozwoju duchowego, tak? Yy, więc Najbliższe dni, jakie być mogą, bo na pewno y, będzie ten potencjał, natomiast czy zostanie wykorzystany? No pod warunkiem, że tutaj będziemy pracować nad sobą, uruchamiać też w sobie pogody ducha, taką radość i optymizm, praworządność, porządek, metodyczność, systematyczność. Yy, trzeba tutaj zdobywać wiedzę, wiedzieć więcej, uczyć się więcej, do tego będziemy nawoływani i to wszystko ma być w takiej aurze, wiecie, nadziei, optymizmu, takiego poczucia, że yy, wszystko co dobre przed nami, pod warunkiem, że będziemy mieli odwagę po to sięgnąć. Tu jest namiętna miłość, tu jest wierność, tu jest wiarygodność, tu są przygody, przygody, takie właśnie z pograniczu opowieści i eposu, eposu rycerskiego wręcz. Natomiast to, co jest w ujemnych stronach tej runy, o czym trzeba wspomnieć, bo tego trzeba się wystrzegać. Wystrzegajcie się, kochani, nadużyć, braku wiary we własne siły również. Nie wolno tu łamać prawa, trzeba być człowiekiem uczciwym. Nie stawiaj siebie ponad prawem. W ostatnim momencie, przed ostatnią rozgrywką nie stchórz <clears throat> i nie chowaj się za czyimiś plecami, bo wojownik, prawdziwy wojownik, nigdy nie chowa się za żadnym drzewem ani za czyimiś plecami, tylko pracuje nad sobą po to, żeby być człowiekiem wiernym i wierzącym, bo to jest człowiek wierzący, to jest człowiek, któremu daleko jest do ateizmu, ale nie chodzi mi tutaj, wiecie, o stawianie się w roli kogoś, kto podlega prawu religijnemu, ale kogoś, kto podlega prawu boskiemu, bo prawo boskie jest ponad wszystkim. Zastosowanie magiczne. Tę runę możecie sobie zeskrinować i nosić przy sobie, żeby Wam dodała odwagi, żebyście pozbyli się lęków, jakichś obwarowań, strasznych napięć, które Wam nie pozwalają iść do celu, bo tu mamy powiedziane, ta runa usuwa strach i niepokój, pomaga uświadomić sobie cenę, jaką przyjdzie nam zapłacić za osiągnięcie celu. Tak, kochani, za osiągnięcie celu zawsze płacimy jakąś cenę i tu nie będzie inaczej. Natomiast yy, ona zapewnia, że ten cel zostanie osiągnięty, cena zostanie zapłacona, natomiast będziemy tutaj yy, zadowoleni z efektu pod warunkiem, że jesteśmy rzeczywiście osobami, yy, którym najbardziej, najbardziej zależy na czym? Na Na rozwoju wewnętrznym, na tym, żeby przede wszystkim nasz duch był nakarmiony. Jeśli nasz duch będzie nakarmiony, właściwie każdy cel będzie tutaj osiągnięty. Ta runa również, uwaga, ona wzmacnia też potencję u mężczyzn, zresztą to widać, to wygląda trochę jak as buław, prawda, tarotowy. Wzmaga potencję u mężczyzn, pomaga w każdej walce, w tym również w pokonaniu własnych słabości, wzmacnia zdecydowanie, poczucie odpowiedzialności za swoje wybory, zapewnia ochronę przed czarnymi myślami. Dla wszystkich pesymistów polecana jest ta runa. Dlaczego? Bo tu jest powiedziane, jeśli ogarniają cię czarne myśli i zwątpienie, to tutaj mamy takie jakby odbicie się na trampolinie, szybowanie ku górze i um, taką też macie ochronę przed to, co jest w tej runie dość agresywne, bo to jest strzała, czyli ochrona przed również agresją fizyczną. Do sądu warto iść z tą runą, gdzieś tam ukrytą, już nie powiem <laughs> gdzie tam sobie możecie to ukryć, yy, dlatego że ona tutaj chroni przed niesprawiedliwym wyrokiem. Uwaga, bardzo ważne, umożliwia sprawi- sprawiedliwe rozsądzenie sprawy, wspiera osiągnięcie zamierzonego celu w sprawach właśnie tych prawno-sądowych, wspomaga utrzymanie też jedności w grupie i likwiduje konflikty. Także y, duża pojemność jest tej runy. Ona może <clears throat> pomóc Ci tutaj stać się właśnie osobą odważniejszą, pracującą metodycznie nad jakimś projektem. Kiedy złapiesz tak zwanego lenia i zaczynasz zauważać, że tracisz wiarę we własne siły, to wtedy warto na biureczku gdzieś tam mieć pod ręką, ale też, żeby, tak jak prawdziwy wojownik, zachowywać się z godnością, z godnością, przyjąć odpowiedzialność za swoje uczynki, tak? Z runą Tejwaz należy medytować, zresztą tak jak z każdą inną, którą wyciągniecie, bo na dany moment jest Wam to potrzebne. <clears throat> Jakie odpowiedzi uzyskacie? Na jak, może inaczej, jakie odpowiedzi to ja nie wiem. Na jakie pytania uzyskacie odpowiedź? I pytania, które też warto sobie tutaj zadać, medytując z tą runą. Co znaczy dla mnie pojęcie męskość i odwaga? Czy jestem odważny? Jak na danym etapie życia powinienem pracować nad sobą, nad swoim rozwojem duchowym? Co mogę zrobić, by pokonać własne słabości? Czy jestem wojownikiem ducha? Czy umiem być konsekwentny? Czego się boję?
No i ten skrypt runiczny, który tutaj jest wyrysowany, o u góry, tu Wam pokażę, żebyście sobie widzieli. Widzicie te literki tu u góry? To jest skrypt runiczny Teiwaz. Stosuje się go, by pozbyć się lęków, dodać sobie odwagi, zapewnić jedność w grupie i wzmocnić wiarę we własne siły. I tak. Takie jest zastosowanie tej runy. No i tyle. <clears throat> Każda runa, tu Dagaz, każda runa tutaj ma przyporządkowaną swoją opowieść Isa, różnego rodzaju ym, znaczenia, odpowiedniki, pytania do medytacji. Także jeszcze raz polecam ten, to Misterium Run ym, Alicji Chrzanowskiej. Widocznie teraz będziemy wypalać sobie ten, wypalać, bo runa była, runy były kiedyś wypalane na krążkach z kości jelenia. I kapłanka bądź kapłan wznosili tutaj modły do bogów, posługując się nimi, i widocznie takie modły teraz tutaj będziemy wznosić po to, by wzmocnić tę, tę siłę odwagi i pewności siebie. Jak to kiedyś wyglądało? Króciutko Wam powiem. Od takiej inwokacji się to zaczynało. O wielki Odynie i Ty, miłosierna Frejo, i Ty, szlachetny Baldurze, do Waszej siły, potęgi i mądrości zwracamy się z prośbą, pomóżcie pogodzić się z przeszłością, poznać teraźniejszość i przygotować się do przyszłości. Niech Wasze wyroki będą pomyślne, ale godzimy się na to, co przyniesie los. Czyli widzicie, ta inwokacja zawsze zakończona gestem pokory, przyjęcia tego, co los zechce przynieść. Pozdrawiam Was, kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego. Wróżcie, wróżcie przy ogniskach w pradawnych lasach, bo kiedy jak nie teraz, przy tej pięknej letniej pogodzie, Misterium Run. Pa!